Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Valiant Hearts. Bardzo się wam ta seria spodobała i straszliwie mnie to cieszy. Miałem właśnie taką nadzieję, ponieważ zakładałem dwie opcje, że albo nikt nie będzie chciał tego oglądać, bo to starsza gra, którą już dużo osób na YouTubie i na streamach przeszło. Druga opcja była taka, że dużo osób będzie chciało ją oglądać ze względu właśnie na to, że to jest dobra produkcja, ciekawa, którą można oglądać parę razy, zależnie od prowadzącego. Jestem przeszczęśliwy, że wam się podoba. Tak więc zawsze na każdym odcinku nie zapomnijcie zostawić tego lajka jako taki znak, że jest fajnie. Bo nie jest teraz łatwo na YouTubach, nie jest teraz łatwo. <clears throat> Ale nie będę tutaj płakał, grajmy w grę. Tak więc wznówmy, jesteśmy naszym amerykańskim przyjacielem w Reims. A jest tutaj niefajnie, troszeczkę bombardują i myślę, że musimy przeczekać ten moment bombardowania i stąd spierdzielać jak najszybciej i się chować. Oh shit man! Dobra, dobra, nie jest najlepiej. Musimy iść do przodu i się cofać, iść do przodu i się cofać, żeby tylko omijać te pieprzone bomby. Dobra, to mamy. Dotarliśmy do kościoła chyba. Swoją drogą, ciekawa rzecz, którą wy zauważyliście, postaci w tej grze nie mają oczu. Ja się zastanawiam, czy to jest zabieg celowy, czy nie. Mam wrażenie, że jednak opcja numer 1, ponieważ chodziło o pokazanie takiej anonimowości, że tona ludzi tutaj po prostu umiera, że jest źle i że każdy jest tak naprawdę, no nie wiem, jednostką, że nie ma aż takiego znaczenia, kto jest kim, dlatego ludzie po prostu tutaj oczu nie mają. Takie odebranie tożsamości i pokazanie, że tak naprawdę ofiary to jest ich cała masa. Nie wiem, może źle to interpretuję. Ta prosi o pomoc z jakimś ziomkiem. Musimy go wyciągnąć. Cholera jasna. O Boże. Dobra, podziałałem troszeczkę irracjonalnie, ale okej. Co tutaj mamy? Katedra w Reims. Miasto bardzo ucierpiało w trakcie wojny. Niemcy podczas odwrotu podłożyli ogień w katedrze. Następnie z racji bliskości miasta i strefy konfliktu zostało ono zbombardowane przez cepeliny i artylerię. W wyniku ostrzału rękę stracił posąg Joanny d'Arc, który później został rozmontowany i schowany w katakumbach. Pod koniec wojny zamieszkiwało jedynie 1500 osób. Gdy wszyscy sprawni mężczyźni zostali zmobilizowani i wysłani na front, kobiety, dzieci i starsi znaleźli zatrudnienie w fabrykach broni i amunicji. Kobiety przejęły zadania mężczyzn, niektóre nawet stanowiska kierownicze. Te nowe role zmieniły ich status w społeczeństwie i po zakończeniu wojny polskie kobiety po 21 roku życia otrzymały prawo do głosowania. W tym okresie powstało także wiele organizacji kobiecych. Dobra, ta prosi nas o pomoc z tym gościem. Myślę, że musimy wykorzystać pieseła, żeby go stamtąd wyciągnął, bo tylko on się tam dam radę wcisnąć. Złapał go za głowę i upadła jakaś dźwignia. Ta dźwignia może się nam przydać. Dobra, ona mówi nam, gdzie poszedł nasz przyjaciel. Ta nam bardzo dziękuje. Pieseł, podnieś dźwignię. Chodź no tutaj, daj mi ją. Nie jestem pewien jeszcze, do czego ją wykorzystam, ale dobry z ciebie zwierzak. Czego wy tutaj ludzie jeszcze potrzebujecie? Oni zgubili jakąś dziewczynkę. Ta zgubiła gościa w czapce.
Ten znowuż mówi, że coś tam, coś tam z tą katedrą. Ha. SOS. Potrzebujesz dźwigni. Dobra, stary, już ci tą dźwignię ogarnę. Chyba mogę mu tą dźwignię rzucić, nie? Nie, muszę tam jakoś wjechać. Dobra. Chwyćmy to zatem i kręćmy w lewo. Gdzie ja to posłałem? Na dół? Dam radę tam zejść na dół w ogóle? Aha, tutaj są schody. Okej, tutaj, czy coś tutaj leży, czy mi się tylko wydaje? Coś mamy, spodnie znaleźliśmy. Alright. Pieseł, musisz iść tam. Czy pieseł musi mu jakby przywieźć to? Ha. Nie, nie dam rady mu tego jakby tam podać piesełowi w tej chwili. Chyba? Nie, nie dam rady, nie dam rady. Mogę wybierać ogrodniczki. Jednak produkcja musiała, kobiety przejęły rolę... A nie, o ogrodniczkach chcę przeczytać. Nie? Dobra, nie za wiele się tutaj dowiem na temat ogrodniczek. Dobra, no mogę wieść psa na górę, ale mi się wydaje, że pies musi mieć ze sobą dźwignię, żeby temu gościowi dać dźwignię. No bo fajnie, że ja pieseła tam wwiozę, ale co on tam teraz da radę zdziałać? No właśnie, on potrzebuje tego. Czy ja dam radę jakoś wybrać tą dźwignię, żeby nią miotnąć? Pieseł. Aha, aha, dobra, no. Kurde, mol. A, ten potrzebuje pomocy z przepchaniem tego, dobra, to się teraz błyszczy, mogę mu pomóc. Nie mogę mu pomóc, okej. Potrzebujemy jeszcze więcej ludzi, aha. Czyli jeżeli ja pomogę im, to oni mogą pomóc mi zapewne. Ta mi tutaj pomogła, czy ktoś jeszcze da radę mi pomóc? Tam mówi mi, gdzie poszedł ten ziomek. Mamy tutaj jeszcze jakiś dom rozwalony. Pieseł do nas przylazł. Zobaczmy, może tutaj znajdziemy te dzieci. O właśnie, jest ta dziewczynka. Czy dam radę ją stąd wyprowadzić? Tam mamy przecinak po drugiej stronie. To muszę jakoś odsunąć, żeby ona mogła przyjść i zapewne ona da radę zejść na dół, jeżeli my to przepchniemy, co? Nie, nie da rady zejść na dół. A nie, bo tutaj jakby z przodu są drzwi. Dobra, okej. Okej, to tyle tutaj na razie podziałaliśmy, chociaż ten przecinek i tak się nam przyda. Nie jestem pewien, gdzie ona się w tej chwili podziała, ale pozwiedzajmy jeszcze tutaj okolice. Czy dam radę iść tam w prawo bardziej? Nie. A co się tutaj znajduje? Coś tam w środku jest. O wow, co to jest w ogóle? Fakty, przedmioty. Wczesna maska przeciwgazowa, okej. Dobra, wejdźmy jeszcze wyżej. Mamy tutaj taką troszeczkę dość mocno półotwartą lokację. Zobaczmy, co my damy radę tutaj w ogóle podziałać. Czy ja to mogę rozwalić w ogóle w jakiś sposób? Czy może pieseł musi to... A może ja muszę tutaj zeskoczyć? Pieseł, czy ty dasz... Pieseł, czy ty dasz radę coś zrobić? Nie. Mam wrażenie, że muszę to rozwalić, ale no nie dam rady. Muszę to przeciąć tym przecinakiem, goddammit, tylko muszę jeszcze zdobyć przecinak. Ale tam jakoś inaczej się wchodziło, kurczę, bo tamta dziewczynka uciekła jakimiś drzwiami. Jeżeli ja się skapnę, jak jakby z tych drzwi skorzystać, tak jak ona skorzystała, to dam radę. Tutaj. Gdzie to będzie? Aha.
Aha. Tylko jak ja mam to zrobić w takim razie? Czy ja mogę powiedzieć piesełowi, żeby to przesunął? Nie. Pieseł tego za mnie nie przesunie. To jest ogólnie to miejsce, w którym ja wszedłem do tej lokacji. A czy dam radę to... No do przodu dam radę to przesunąć. Dobra, i teraz podnosimy przecinak. Upuszczamy dźwignię. Pieseł, weź przecinę. Znaczy... Aha, on tego nie chce podnieść, bo jest daleko. Cholera jasna. Dobra, będę musiał to sam podnieść. Znaczy, nie dlatego, że jest daleko, tylko dlatego, że tam ogień jest. Obstawiam przynajmniej tyle. Dobra, do góry. Przetniemy tam ten kawałek drewna, dzięki czemu kolega po drugiej stronie da radę do nas przyjść. I w ogóle się uratować. I pójść po jakąś pomoc medyczną. Dobra, to możemy teraz ciachnąć. Pieseł, uważaj! Dobra, szalony jest ten pies. Okej, udało mu się uratować, świetnie. On teraz idzie na dół i udało nam się tam komuś pomóc. To ja wrócę do tamtego pokoju w takim razie. Zabiorę dźwignię, która nam jest potrzebna i trzeba dalej szukać możliwości pomocy. Już komuś tam pomogłem, tak więc być może znajdzie się na tyle chłopa, żeby pomóc z przesunięciem i odkryciem tamtej dziury. Tutaj są te drzwi. Dobra. Czy ty w ogóle odnalazłaś tego, kogo chciałaś? Ci odnaleźli dziewczynkę. Dobra, ten nam pomoże, ten nam też teraz pomoże. Chodźcie. Czy jest nas już dość jakby? Ile nas teraz się tutaj znajduje? Jeszcze kogoś brakuje, co? Jeszcze jednego brakuje. Dobra, komuś jeszcze muszę pomóc. Tylko komu? Tamten by chciał dźwignię, tylko że no kurde. Czy ja dam radę ją jakoś zrzucić? Ja chciałbym ją upuścić. Pieseł, chodź no tutaj. Nie dam rady nią rzucić, mimo iż ją mam jakby przy sobie. Tam się coś znajduje. To jest jakby... To wygląda jak wielka winda. Kurde. Jak to wykorzystać? Nie jestem pewien. Nie chcę się bawić teraz w podpowiedzi. Pieseł da radę tam zejść. Jak ja wejdę na dół, to czy coś się tu znajduje? Nie za bardzo. Mogę piesełowi kazać tam iść, no ale niewiele to da. Chciałbym móc mu oddać, kurde, to co ja mam, ale nie mogę. Nie mogę zrzucić przedmiotu, który mam przy sobie. Dostępne jest uaktualnienie For Honor. Świetnie, gro, świetnie. Ja tutaj walczę na pierwszej wojnie światowej, a wy mi, kurde, o For Honor mówicie. No kurde, no mogę go wwieźć na górę i na pewno o to chodzi, tylko że chodzi też... O, a tutaj? Czy on da radę tam coś zrobić? Aha, dobra. Tam jest teraz potrzebna dźwignia, żeby tym móc wjechać na górę. Tam jakąś znajdźkę jeszcze znajdziemy. Kurde, no chciałbym mu tym rzucić, ale nie mam jak. Chciałbym coś... Wygląda, jakbym musiał coś innego podnieść. Nie, nie, nie o to chodzi. No tak, jeżeli podniosę coś innego... O nie, dobra, bo się znowu uduszę. Nie, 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 tego nie chcę robić zdecydowanie. Tam jest jakiś chłopczyk w ogóle uwięziony. Czy ktoś go jeszcze poszukuje? Ja wiem, że musimy to przesunąć, panowie, ale... Mam tutaj drobny problem. Czy dam radę psa posłać do tego chłopczyka w jakiś sposób? Nie.
Podpowiedź? 3 minuty jeszcze muszę czekać na ewentualną podpowiedź. Kurde, i pewnie ta podpowiedź, powiedzmy, powie mi tyle, ile już sam wiem. Takie mam przeczucie. Pieseł waruje na tej windzie. Chciałbym móc mu kazać wziąć ode mnie to coś. A może jak do niego podejdę i wtedy na niego kliknę, to on to ode mnie weźmie. Spróbujmy, bo on zdecydowanie musi tam wjechać na górę i mu to dać. Nie widzę innej opcji, jakby to miało wyglądać. Chodź tu, pieseł. Nie mogę ci tego oddać, psie. No nie mogę. No chciałbym, ale nie mogę. Teraz się udało. O, panie, dobra. Nie jestem jeszcze mistrzem w kontrolowaniu pieseła, ale teraz się uda. Teraz się uda i jego będziemy mogli zwieść na dół, tego ziomka, kiedy już będzie usatysfakcjonowany tym, że my mu pomogliśmy. No. I wtedy sobie poradzimy. Pieseł, idź do tego gościa, daj mu dźwignię. On musi być pewnie w szoku, że pieseł taki ogarnięty przyniósł mu dźwignię. No dobra. On pójdzie tam, a pieseł teraz musi pchnąć. No i świetnie, i mamy ostatniego kolegę do pomocy, dam radę to odsunąć. Zapraszam. Pieseł się do mnie... Aha, ja w sumie jeszcze mogę wjechać na górę, żeby tą znajdźkę sobie dziabnąć, więc zróbmy to, czemu nie? Od razu go pochwalimy i pogłaskamy teraz za bardzo dobre zachowanie. Dobry piesio. I tutaj mamy coś w środku pewnie. Przedmiot. To wygląda jak golarka. Taka maszynka do golenia, w sensie taka na brzytwy. Dobra, nie muszę się tak bardzo przejmować piesełem, ponieważ hakując trochę mechaniki gry, on się do mnie teleportuje. Więc nie będę się bawił totalnie jakoś, wiecie, w przesuwanie go tutaj. Dobra, panie kolego, pchamy to. O! I teraz mogę dołączyć do naszego przyjaciela. I zrobić to samo, co zrobił on. Czy te bomby nadal tutaj będą lecieć? Nie, ale mamy karteczkę tutaj jakoś, nie zauważyłem jej chyba wcześniej. Zapisywanie przedmiotów. Książeczka żołdu. Zawierała przydatne informacje, formularz testamentu, ostatniej woli i adresy najbliższych. Musicie się oprzeć. God damn it. A to? Maszynka do golenia, no właśnie. Z początku XX wieku, dzięki którym golenie było bezpieczniejsze niż przy użyciu brzytwy. Co tam było napisane w ogóle jeszcze? Maszynki do golenia stały się standardowym wyposażeniem żołnierzy amerykańskich, gdy zauważono, że maski przeciwgazowe są bardziej efektywne, gdy zakłada się je na ogoloną twarz. No to zdecydowane. Też pamiętam, kiedyś byłem na wakacjach w Turcji, za czasów, kiedy jeszcze jeździłem z rodzicami. No i był snorkling. I oczywiście ktoś mówi gościowi, panie, nie założysz pan maski na tego bujnego psie, gdzieś ty poszedł, wąsa, a on, panie, założę. Wazelinka, pych, pych, pych i założył. To był Polak oczywiście, z bujnym wąsem, taki Janusz trochę. Co się tutaj dzieje? Czemu ten pies tutaj tak popruł? Co się tutaj stało? Co jest psina? O Jezus Maria, warczy na coś.
O panie! O, świetnie, pan generał. Co ja mam tu robić w ogóle? O, granatami będzie we mnie rzucał? O, świetnie, okej. Dobra, jakoś tutaj zagrałem mu na nerwach. Pieseł, a! O, zawiałem mu prosto w okno, o to chodziło. I co, granat w łapie, dziwko? <laughs> Ha, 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 ha. Cudownie. Gdzie teraz? Teraz ja mu będę musiał... Teraz pieseł go będzie musiał chyba pchnąć. Pieseł go pchnie, a ja zagram na tym. O, idealnie. Ha, ha, ha. Niby już rzucił ten granat, ale no mu eksplodowało w środku, więc jest git. Ha, o co teraz chodzi? Teraz ja go chyba muszę pchnąć do góry, a potem jak go pchnę do góry, to muszę chyba tym górnym go dziabnąć. Dobra, tym i teraz to. Nie, nie o to chodzi. Dobra. To inaczej, to może jak go pchnę... Aha, bo on teraz podjechał na stałe, świetnie. A teraz jeżeli pieseł go pchnie, to co się stanie? Będzie tak. Okej. Jeżeli użyję tego, to mu nic nie zrobi, dobra. No nie powiem, to jest interesujący boss fight. Musi podjechać w tamtą stronę i ja teraz robię tak, frajerze. <laughs> Haha, idealnie. Ile jeszcze granatów potrzeba, żeby ci rozpieprzyć? O, no, mam swoją odpowiedź. Tak, dzwoń po posiłki, przydadzą ci się. Czemu oni zawsze muszą uciekać? No bo to bosi w sumie. Głupie pytania zadaję, tak z perspektywy grania w grę. Dobra, do przodu. Nasz dzielny amerykański bohater tutaj ciśnie po dachach i oczywiście Cepelin obok nas. To co? Unikanie bomb? Kolejny boss fight. Jezus Maria! Nasi przyjaciele naprawdę nie mają ani chwili spokoju. No dobra, dobra. Co ja mam z tobą zrobić w ogóle, ziomeczek? Ile on tego rzuca, panie? On musi rzucić w swój silnik. Już tutaj widzę, on jest specjalnie tak podświetlony. Nie wiem, ile on tych granatów rzuca. Rzucisz czy nie rzucisz? O Jezus Maria. O! Jak ja mam to zrobić? Może najpierw musi czymś... A, w prawo musi miotnąć, tutaj. Żegnaj silniku. No jak to? Nie poszło w silnik, serio? Jeszcze raz. Tego nie rozwalę. Ale on musi miotnąć w silnik, to pewne. No rzucaj. Dawaj! Cholera jasna, czemu? Czemu to nie chce? Chyba że on musi, wiecie, jakby trzeci granat może rzuca najmocniej. Łobuz kocha najbardziej. Dobra, raz, dwa i maksymalnie w silnik. Nie, dupa, nie o to chodzi. Nie doleciało do silnika, no to wytyfy. Jak to niby działa dokładnie? No dobra, no dawaj, no dawaj.
Kurde mol, to nie jest takie proste, bo trudno troszeczkę określić... O Boże, granat mam pod nogami. Aha, bo on zrzuca jeden z granatów, znaczy ten ostatni jakby nie eksploduje. O cholera, oczywiście. O! O, goddammit, muszę to tam jakby do środka silnika wrzucić. Tak, ten ostatni granat to jest niewypał. Czemu ja tego nie zauważyłem wcześniej? Dobra. No, bierz go, bierz go. Tamten źle eksplodował, ale tego już damy radę miotnąć. O, no oczywiście, damy radę, damy radę, totalnie damy radę. Zapomniałem, kim ja jestem. I co ja sobie w ogóle wyobrażałem, <laughs> myśląc, że dam radę. Tak od razu. Dobra, czemu, kurde? Hadong! O, idealnie. Pięknie, pięknie, pięknie. Teraz tylko pytanie brzmi... Ja jeszcze to muszę tam pewnie jakoś do środka bardziej wrzucić. Dobra, dzięki za granat, ziomek. Hadong! Haha! Zaraz cię tak unieruchomimy, że pożałujesz, że jeszcze nie wynaleźli wygodnych wózków inwalidzkich. Dobra, to było troszeczkę mocne. Aha, i ja to teraz mogę wrzucić jakby tam do środka samego silnika. <laughs> Haha! Frajerze. Co się stało z tym granatem? Eksplodował! Pięknie eksplodował. Teraz tam. No i oczywiście, że nie poszło. Bo ten, nie wiem czy widzicie, ale ten sterowiec troszeczkę się jakby buja, więc to nie jest takie super proste. Raz jest wyżej, raz jest niżej i udało się! Pożegnaj się z drugim silnikiem, frajerze. Hodong! Czy to koniec? To chyba tak. Przynajmniej na razie. O Boże, jest Klaus. On jest operatorem tego Cepelina. Klaus się chyba nazywał, nie jestem pewien. Jak niemieckie imię, to pewnie Klaus. Najgorsze jest to, że wiecie, naszym celem jest pewnie go jakoś wydostać. Bo on tego nie chce chyba za bardzo do końca. Tego wszystkiego, co on robi. A jest w samym środku naszej walki z nimi. Co stawia go w bardzo nieprzyjemnej sytuacji, niestety. Już tylko śmierć i pożoga zdobyłem osiągnięcie. Rozdział drugi. Spękana ziemia. 9 miesięcy wcześniej. O, to interesujące.
Anna was training to be a veterinarian when the war broke out. The Germans were only 20 miles from Paris when she received a letter from her father. He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however, was not one of Anna's strong suits.
1914 w Paryżu. Oczywiście, że gołąb ukradł cholerny klucz. Dobra, jak ja mam zdobyć, kurde, ten klucz z powrotem? No, no, no. Okej, tutaj chyba gnoja nie dorwę. Czy znajdę coś, czym go jakby zachęcę? Może go zestrzelę? Czy <gasps> ja dam radę zestrzelić gołębia? Ouu, dobra, spadł na ziemię. Nie jestem pewien, czy... Nie, to musi mi na balkon przecież spaść, to nie można na ulicę zlecieć. Dobrze, że gołąb jest miły i z powrotem nam tu jakby wleciał. On tutaj robi jakieś kółka nad balkonem. Hot dog! A, idealnie. Wsunęło się po barierce do środka. Nie wiem tylko do czego klucz. Do tych drzwi zapewne. Znajdźka jakaś? Tak, coś tutaj mamy. Co to jest? Kałamarz, okej. Dobra, wygląda troszeczkę bardziej jak popielniczka. Ale alright. Czy coś jeszcze? Nie. Zdjęcia, lampka wyglądająca jak jaja. Klik. Nie wiedziałem, że wystarczy pomachać kluczem przed drzwiami, <laughs> żeby je otworzyć. <laughs> Gotowe. List od belgijskiego cywila w Paryżu. Puściliśmy... Dobra. Kogo my tutaj jeszcze mamy? Dziewczynka chyba chce z nami pogadać. Nie, ona nie chce z nami pogadać. Ale tu mamy coś do roboty. Dobra, czyli jesteśmy panią weterynarz. Taksówkami nad Marnę. Paryskie taksówki zarekwirowane. <laughs> Haha. Dobra, czyli nie ma taksówek, były potrzebne na wojnie. Niemcy u bram. Niemiecka ofensywa znalazła się 30 km od Paryża. Władze zdążyły już uciec do Bordeaux, przewidując upadek stolicy. Na północ większość... A, taksówką nad Marnę. Zarekwirował 630 paryskich taksówek w celu szybkiego transportu żołnierzy nad Marnę. Symbol solidarności społeczeństwa. Ha, a atak, który się tam odbył, uratował Paryż. Okej, dobra. Mamy oficjalnie kolejną postać tutaj. Zobaczymy tylko jakby... Tutaj jakiegoś klucza mogę potrzebować. Tutaj też jakiś klucz się nam przyda. Ty, temu coś wypadło. Dobra. To ma jaki kształt? Ma kształt takiego trójkąta. Ha, dałbym tutaj radę koło przyczepić, tylko czy dam radę? Nie, teraz muszę to opuścić. Dobra. Co dam radę przekręcić za pomocą tego klucza? O, cholera jasna. Tyle kształtów. Dobra, było tam coś, co potrzebuje kwadratowego. Chyba właśnie ten samochód tutaj. Tak, dokładnie. Dobra, możemy pokręcić. I samochód sprawny. Proszę bardzo, możecie jechać. Tylko że on jest jeszcze rozpierdzielony chyba w środku, nie? Butelki wody potrzebuję. Dobra, czyli takiej ogólnej pomocy tutaj widzę udzielamy. Wszystko dookoła jest naszym problemem. Czy trójkątny klucz znajdę? Powinienem raczej znaleźć. Butelka wody może? Dobra, dziewczynka potrzebuje leczenia. Jesus. Dużo biegania i dużo roboty. Może wodę jakąś tutaj znajdę w domu. Co się dzieje? Aha, to potrzebuje lekarstwa. Jakieś lekarstwo jej damy. O! Aha, dobra. Pewnie muszę klikać. Odpowiednie... Uuu, okej. Minigierka do leczenia, co?
Ostrożnie, bo
Bang, bang. Troszeczkę gra mi nie powiedziała, <laughs> jak to ma polegać, ale skminiłem, że jak są te na oscyloskop, to się chyba nazywa oscyloskopu, te takie wahania, no to o to chodzi. Dobra, mamy butelkę. Jak uruchomimy trójkątnym kluczem hydrant, to dostaniemy wodę i wodę damy komuś tam, komuś tam. Ktoś tam chciał wodę. Czy oni zrzucą inny rodzaj klucza? Nie, nie ma tu trójkątnego klucza, goddammit. Nie mogę znaleźć. Może tutaj ten zrzucił trójkątny klucz? Nie. Tutaj w ogóle coś znalazłem, kawałek gazety.
Aha.
Wody potrzebuję nalać. Żeby nalać wody, potrzebuję trójkątnego, kurde, klucza. Czy jest tutaj coś, co ja jakby najpierw aktywuję, żeby potem było lepiej? Dobre pytanie. W domu się cokolwiek znajduje? Może u góry dam radę to jakoś wodą napełnić? Nie jestem pewien. Mamy tutaj jakiekolwiek źródło wody? Mogę wyjść tam? Nie mogę. Gołębie mi nic nie dadzą. Mógłbym rzucić, szczerze mówiąc, kamieniem, bo tam jest jakaś znajdźka i pewnie by spadło na ulicę. W sumie możemy to zrobić, tylko butelkę zrzucę. Gołębie, gołębie, wpierdziel! Idealnie. Dobra, to znajdziemy tam na ulicy. Butelka nam jest potrzebna. Czy znajdziemy tutaj gdziekolwiek wodę, żeby coś nalać? Nie. To gorzej. Trójkątny klucz, panie. O niewiele proszę. Trójkątny klucz to jedyne, czego mi potrzeba. Ale hejtujecie tutaj trójkąty. Myślę, chociaż dobra, cofnęliśmy się w czasie, to już nie jest taki postępowy czas jak teraz, gdzie trójkąty wszelkiej maści płci i wszelkiego rodzaju wszystkiego muszą być akceptowane. To będzie pasowało. Nie, nie będzie pasowało. Dupa. A nie, spasowało. Dobra, to był jakiś taki trójkątny z dinksami. Zbyt nieregularnie to wyglądało i myślałem, że nie o to chodzi. Dobra, damy radę nalać wody tutaj. I schłodzić silnik. Okej, dobra, naprawiliśmy im taksi. A nie, to sobie naprawiliśmy taksi, żeby stąd jechać. Świetnie, dobra. Dobrze, że jesteśmy wspaniałym kierowcą rajdowym i drifterką. Znowu będziemy bomb unikać? Nie jestem pewien. Albo innych samochodów po prostu. Okej. Jezus Maria. To się może nie udać. Moje umiejętności prowadzenia pojazdów w grach są często na raczej niskim poziomie. Zobaczymy, jak to się skończy. Oby dobrze. Widzę, że mamy taką troszeczkę jakby szczęśliwszą wersję tego, co się działo wcześniej, bo unikamy pierdół i innych samochodów, a nie kurde bomb spadających na nas z nieba. Ale cudowna muzyka nam przygrywa w tle. O! Świetnie, no. Powiem wam, panowie, że jak na wyjeżdżanie taksówkami z Paryża na pole bitwy... Co jest? Czemu oni tak dryfują? O, cholera, muszę ich unikać, bo oni są jacyś pijani. Czemu jadą sami w ogóle? Kto to jest? Dość niebezpiecznie sobie jeździcie na tych drogach, jak na potrzebę dojechania, kurde, na wojnę, gdzie raczej przydałoby się, żeby wszyscy dojechali zdrowi i w pełni sił.
Ratatatatata, ti di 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 di, na środek. Dobra, jak na razie mi dobrze idzie, zobaczymy, jak to się skończy jeszcze. Muszę się wpasować tylko w dziury. Patrzcie, jak sprytnie rozwiązany problem tego, że ja nie widzę, co jest tak naprawdę przede mną. Po prostu gra mi pokazuje znaczki. O Jezus, ile tego jest. Jej! Zapisywanie parametrów. Proszę bardzo, osiągnięcie odblokowane, taksówkarz. Zapewne, żeby bez żadnej szkody to wykonać.
September 7th, 1914. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes.
Uff, no, pole bitwy to jest coś, co obstawiam, może naprawdę zmienić człowieka, aczkolwiek no ja czegoś takiego jeszcze nie doświadczyłem i mam szczerą nadzieję, że nie będę musiał. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Kończę go już teraz, ponieważ nie jestem pewien, jak działają tutaj save'y, a nie chcę potem przechodzić dłuższych kawałków, a 26 minut to taka dość optymalna ilość czasu. Pamiętajcie, jeżeli się podobało, zostawcie lajka i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku, ponieważ stwierdziłem, że będę wrzucał raczej po jednym odcinku dziennie, żeby też nie było przepełnienia. Plus gra nie jest jakaś super długa, więc by się troszeczkę za szybko, przepraszam, skończyła. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i hej!